No ja spakowałem 39. Teraz już wiem, że nie ma 15.
Tam jest alejka na gołębi. Przestawiać się na drugą.
Dobra, już się przestawiamy.
No albo tak. Pani odejdzie, bo
Bo przewrócą.
No tak.
No przewrócą, no co to idzie? Kurwa. Ale kręciły.
Już nas nie ma.
Do lasu trzeba jechać, a nie na
Poleciały.
Dawaj teraz ty, powietrze trzeba podpuszczać. Już się przestały kręcić, już będą szły.
Ale one idą.
One jeszcze spały, kurwa. Spały jeszcze. Ja budziłem się jednego, to mówię, ty wstawaj, kurwa, na loty.
No chyba to jest daleko.
Jajka miał jeszcze.
3 km ponad. 7:50. Dopiero wróciłem z targu. Pohandlowałem, oddawałem, posprzedawałem. To tak jest też umawianie, kurwa. Po pocztowego trzymałem go tydzień czasu. Młodego. Miał przyjechać, umówiłem się. Specjalnie go wziąłem na sobotę, nie przyjechał. Ile jest? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 28 i 8, 36, 3 nie ma. Czaposz jest. Po ciemnych. Grochowate są. Jednego grochowatego nie ma. Samca. Peszta czerwonego chyba nie ma jednego. Tak, peszta czerwonego nie ma jednego. Bociany są raz. Bociany są wszystkie. No i tyle, tak to by było. Czyli nie ma 3 sztuk. Nie wiem, Władek się nie odzywa. Władek, Waldek się nie odzywa, także nie wiem. Łukasza 40 parę było to z 55, no to też ładnie on nie puszcza wcale. Się pozbierałem. Dzięki moim, kurwa. <laughs>